Jeszcze tak dwie, trzy, może. Aguero! Aguero! Nie, ja ci kurwa, nawet nie próbuj. Jest! Ta, to jest to. To jest to lotka! Aguero! Nie, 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 dwa osobiste! Nie! O kurde! No i zjebałem. Ja pierdziel. Nie! No ja nie mogę nic zrobić, to są dwa na dwa rzucone. Fuck Półtorej sekundy ludzie. Wszystko albo nic. O oh fuck. Co jest, jaki game winner, o, game winner, tak, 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 jaka beka, co za live dzisiaj, co za live.